To, co się stało w Ameryce, to nie jest coś, co zawdzięczają Amerykanie Trumpowi, tylko wybór Trumpa jakby pomaga, żeby się skrystalizował pewien ruch, który jeszcze nie ma nazwy. To jest ruch, to są ludzie, prości ludzie, którzy stawiają na zdrowy rozsądek i swoją decyzją powiedzieli, że mają dość. Powyżej uszu mają już tych lewicowych, liberalnych ideologii. Ideologii otwartych granic, ideologii globalizacji, ideologii skoncentrowanego pieniądza, dobroczynności. Mają dość tego, żeby indoktrynować ich dzieci i ich wnuki w szkołach. Mają dość. Mają dość posługiwania się rasizmem, posługiwania się inwektywami, nazywania kogoś faszystą albo rasistą, albo argumentem ad Hitlerum, tym nieustannym generowaniem złości jeden na drugiego. Dosyć, mówią.